Okej, cześć. Jesteśmy chłopaki z firmy AccessPro.
Dzień dobry.
Reżyser prosił, żeby było krótko, więc będzie krótko. Zbliża się Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, z którą jesteśmy bardzo emocjonalnie związani. W związku z tym chcielibyśmy przekazać na ten cel do licytacji płytę, z którą również jesteśmy bardzo emocjonalnie związani. Dwupłytowy album Petera Greena. Biały kruk wśród płyt, mimo że jest czarny. Natomiast polecamy oczywiście, żebyście ją zlicytowali, ponieważ jest to wyjątkowy egzemplarz. Proponujemy również, abyście zainteresowali się tą kolekcją z tyłu, ponieważ ona będzie do zlicytowania w następnym roku.
Dziękujemy.